Zaglądnijmy wspólnie do tygodnika dla dzieci i młodzieży Płomyk z dwudziestego pierwszego kwietnia tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku. O czym poczytamy w tym numerze? Przede wszystkim o Australii i Oceanii. Dowiemy się między innymi co nieco na temat polskich zdobywców Oceanii, żyjących w Australii zwierzętach, a także o rafie koralowej. Poczytamy koralową opowieść, a że ten numer to numer kwietniowy, nie zabraknie i wiosennej piosenki. W nasz wiśniowy sad wleciał szumny wiatr. Zaglądniemy też do Puszczy Białowieskiej i poczytamy o skarbach, które się nie marnują. Okazuje się, że dzięki nim można podreperować swój domowy budżet. A na koniec książkowe polecajki, między innymi książki Czesława Centkiewicza oraz Jana Sokołowskiego. Jeśli z kolei macie smykałkę do majsterkowania, możecie samodzielnie wykonać stoliczek pod radio.